Firmy rodzinne moim zdaniem są podstawą gospodarki Małopolski. Tym, co jest najpewniejsze, co nie da się wykorzenić, to jest właśnie rodzima przedsiębiorczość. Firmy często wielo już pokoleniowe, tak jak jest firmą U Jędrusia. Mam przyjemność jako krakowianin obserwować tą firmę od 45 lat, ponieważ firma rozpoczynała od 2 osób. Dzisiaj to jest prawie 1,5 tysiąca osób, które dzień w dzień na dwie zmiany, a nawet 2,5, pracują po to, by dostarczać bardzo szeroki asortyment do bardzo wielu odbiorców. To jest imponujący wzrost.
Decyzja w ramach PSI pozwoli na pewno w spółce przyspieszyć decyzję o inwestycjach. Natomiast każda inwestycja oznacza dla spółki rozwój i wzrost. Pierwsza decyzja w ramach PSI była na poziomie 170 milionów kosztów kwalifikowanych i pozwoliła nam praktycznie na podwojenie produkcji. Natomiast druga decyzja na poziomie kosztów kwalifikowanych 100 milionów pozwoli nam na inwestycje, na zapotrzebowanie z rynków eksportowych i mówię tutaj o rynkach zachodnioeuropejskich, jak i wschodnioeuropejskich.
Spółka zakłada w planach strategicznych rozwój eksportu i to jest dla nas kluczowy plan. Natomiast dodatkowo planujemy też rozwój technologii, ponieważ zmierzamy w kierunku przemysłu 4.0, robotyzacji, automatyzacji, odpowiadamy na potrzeby rynku. Więc naszym stałym celem strategicznym jest rozwijanie się zarówno produktowo, jak i technologicznie. Rozwijamy nasz największy zasób, czyli zasób ludzki. Inwestujemy zarówno w maszyny, nie zapominając o ludziach.
Nowa inwestycja pozwoli nam wdrożyć taką technologię, która zbliży nas do przemysłu 4.0 w kierunku automatyzacji i optymalizacji naszego procesu produkcyjnego. Pozwoli nam to stworzyć takie nowe produkty, które dadzą nam nową jakość, czystą etykietę i spełnią oczekiwania naszych klientów.
Zdecydowanie poleciłbym wsparcie i ubieganie się o decyzję w ramach PSI, ponieważ po prostu dzięki temu opłaca się inwestować, opłaca się rozwijać. Poziom wsparcia jest na bardzo wysokim poziomie, bo mówimy tutaj o poziomach 30-40% wsparcia, więc zdecydowanie warto.
Wydanie tej decyzji dzisiaj, wręczenie jej na kwotę 100 milionów złotych jest jakby kolejnym etapem rozwoju firmy. I my takich klientów uwielbiamy. To przesłanie dzisiejsze, mówiące o rodzimej firmie, naszej małopolskiej, która tak wspaniale się rozwija, jest pewnie dedykowane także innym podmiotom, które w Małopolsce występują, podmiotom, które często podejmują trud działalności na o wiele niższym poziomie, ale też się stopniowo rozwijają. Zapraszamy ich do współpracy z nami. Niech popatrzą na przykład Jędrusia i zrozumieją, że warto inwestować w Polskiej Strefie Inwestycji.